Witam wszystkich ponownie na moim kanale. Podstawa pieca zrobiona, tam szamotowa, teraz się wziąłem już za spawanie. To, co teraz pokazuję, to są drzwiczki do mojego Martena. Drzwiczki do pieca zgazowującego. Zrobione, jak widać, ze starej felgi, która miała pójść na złom, starowska. Tu leży druga, jeszcze jedna. Deszczyk dzisiaj pada. Czyli co? Tu mamy śruby docisku. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Na czterech śrubach dociskanych. Kluczem trzydziestka. Kawał śrub. No i zawiasy zrobione. Zawiasy zrobione. Drut dwudziestka. Tu jest regulacja jedna. Pod spodem jest druga. Tu jest też regulacja podnoszenia. I tu jest regulacja na boki. Tu jest regulacja na dwóch śrubach, na przykład na trzech, regulacja góra-dół. A tu jest na, na boki. Także można wyregulować w każdym poziomie te drzwiczki co do milimetra. No i teraz podnieśmy te drzwiczki. One troszkę ważą. One, o, tak się nie da. O, tak. Bo one się podnoszą, tak. A. I one są jeszcze tutaj. Ta klapa jest wahliwa. Też na tej śrubie, że se można będzie docisk wyregulować tutaj na tym sznurze w koło. Także ona jest wahliwa, tylko się podnosi. Także będzie można jedną śrubą, czterema śruby docisnąć. I tu nic nie będzie blokowało, żeby docisnąć te wieko. Te wieko trochę se waży. Ale tu chyba jeszcze wyłożę matą, żeby się nie nagrzewało, to po pierwsze. A tu w środku jeszcze jest otwór do pieca. Tu są haki, takie, znaczy te uchwyty, że będzie jeszcze, tu leżą, mam docięte drzwiczki osłonowe. Jedne, drugie otwierane na boki. Bracha osiem milimetrów konkretna. Także one będą tu jeszcze zamontowane w środku, żeby chroniły te drzwiczki, żeby się nie nagrzewały tak mocno. Czyli będą przyjmowały jak gdyby pierwszą temperaturę od środka. Przy drzwiczkach nie montowałem, bo jak będzie, żeby zamontowana była osłonona drzwiczka, mimo wszystko to się nagrzewa bardzo. A tak one troszkę tak się będzie nagrzewały, ale będzie chroniło, że tak. Tu mamy sznurek, sznureczek osiemnastkę dopasowany, tu musiałem wyspawać, czyli felga starowska, tak jak tu widać, o, przecięta tak prawie na pół.
I tu wspawane koło, czyli gotowe drzwiczki praktycznie za darmo. Felga mi, takie dwie felgi jeszcze mi się pod płotem leżały z piętnaście lat. Miałem wybić na zoom, ale mówię, eh, nie chce mi się, nie chciało mi się, może się przyda. No i się przydały w końcu. Także przycięte, dopasowane. Średnica pięćdziesiąt centymetrów, czyli no, klocka można ładnego będzie wrzucić do tego pieca. Zwłaszcza że piec będzie pod dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt ma podstawę i osiemdziesiąt wysokie. Także tu praktycznie tu jeszcze będzie rozpalanie, tam dolot powietrza jeszcze wtórnego. I takich drzwiczek będę musiał zrobić jeszcze jedne takie drzwiczki z tego względu, że to jest komory, drzwiczki do komory załadowczej na drewno. A nad nią będzie jeszcze jedna komora załadowcza na, no, na oponę czy tam na plastik, ale jak będzie śmierdziało, to też na drewno do, no, do zgazowania drewna, czyli do wytwarzania węgla drzewnego i gazu czystego drzewnego do zasilania agregatu prądotwórczego na przykład. Nie? Także ze trzy dni mi zeszło z tymi drzwiczkami, no ale drzwiczki konkret. No i co najważniejsze, praktycznie, tu jeszcze muszę uchwyt złap dorobić, ale to muszę zrobić na igielicie, żeby się te nie nagrzewały. Ten mam igielit, to tam stoi taki gruby. Tu przykręcę, na tym igielicie dopiero przykręcę uchwyt do, do, do otwierania. Także one chodzą, jak będą w pionie, no to one będą lekkie z tego względu, że teraz na płask są, ale potem i to będzie można wtedy wyregulować. No i każdą zakładamy sobie tu śrubkę. Jak dokręcimy, to tak dojdzie, że tu nie ma prawa nic, żadne gazy uciec. To tyle na wszystko. A, tu mam już zrobione boczne ścianki. Trzy do loto-, tego pieca, a tu jest już jest zrobione jak gdyby powietrze pierwotne doprowadzone, będzie taka regulacja zaworem mosiężnym, bez, bez żadnych tam teflonów czy innych gum, tylko idzie metal w metal. Tu dopiero będzie sprzedana taka skrzynka i do tej skrzynki będzie podłączony wentylator samochodowy i będzie dawał powietrze pierwotne do komory i z boku będzie szedł poza piecem do drugi taki sam zawór, będzie regulacja powietrza wtórnego do palników. Tak to myślę wykombinować. Czyli tak to mam, to jeszcze będzie trzeba ładnie pomalować, żeby to nie było, że żeby to było ładnie, no nie takie złomostwo. Bo to najważniejsze, żeby się podobało, a nie żeby było funkcjonalne. No, do widzenia.